E, zwycięski mistrz Rafał Haratyk. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję.
Rafał, e, powiedz mi, e, czy spodziewałeś się, że przeprawa z Bartkiem będzie tak ciężka i potrwa e, na przestrzeni pięciu rund?
Wiedziałem, że będzie ciężka przeprawa. Byłem sto procent przekonany o tym, bo Mighty Bulls to jest bardzo dobry klub. Trener Jakubek bardzo dobrze też mnie ma rozpracowanego, bo no już walczyliśmy parę razy i za każdym razem te walki no, nie, nie należały do łatwych.
No i, no i z tego, co wiemy, to kiedyś y, trener chyba też w twoim narożniku stał, nie?
Trener Jakubek?
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie? A w Rosji kiedyś nie? Coś było.
Nie, nie przypominam sobie. Trener Bagiński stał w narożniku moim, gdy trener Jakubek stał naprzeciwko. To tak. Może ta historia. To było z Marcinem Gołasiem jeszcze na gali Ring X.
Rafał, e, czy Bartek czymś się zaskoczył swoim sposobem, stylem walki?
Mhm, tak, tak. Trochę, trochę nonszalancko walczył, trochę taki właśnie czekał na kontrę, czekał, żeby mnie złapać na te obrotówki swoje. Ja też wiedziałem, że to będzie robił.